Nigdy nie doszukuję się takich powiązań. Mądry Polak po szkodzie, w tym wypadku mądry Niemiec po szkodzie, a ja bym to ujęła jeszcze inaczej, mądry człowiek po szkodzie. Teraz łatwo każdemu oceniać, dlatego że jest po meczu. Na dodatek wygraliśmy ten mecz. Jest to sport drużynowy i właśnie dlaczego Polska ma medal? Dlatego, że ma taki skład, gdzie każdy może zastąpić drugiego zawodnika, a właściwie być jeszcze lepszym od tego, który jest zastępowany, więc właśnie Michał Szyba to był jego mecz i po to przyjechał na mistrzostwa. Nie żeby grać wcześniej, tylko żeby przypieczętować, ustalić wynik, pomóc kolegom zdobyć brązowy medal. A to, jakie emocje nim targały, to można ocenić po jego wypowiedzi, kiedy dziennikarz zapytał się go, jak się czuje, chciałby coś powiedzieć po meczu, powiedział, że kocha mamę, tatę i brata. I jak to zrobił, on sam tego nie wie. Ja jestem święcie przekonana, że on <laughs> mówił prawdę. On po prostu nie wie, jak to zrobił. Instynkt.